Yo, siemanko, z tej strony krizu, a dzisiaj startuje CaveBlock, nowy tryb na ohmc 1.15.2, start między godziną 16 a 18. Jeśli chcesz, mordeczko, wbijaj. I też w tych godzinach jakoś będzie live'ik, także też Cię zapraszam. I też na live'ie będę wszystko wyjaśniał. I teraz Wam pokażę kilka fajnych rzeczy na nim. Na sam start, mordeczko, możesz odebrać sobie kit gracz i utworzyć swojego cave'a, czyli grotę, i możesz już zacząć grać. Ale fajnie, abyś wiedział, co z danego kilofa może ci dropnąć. Z kamiennego może ci dropnąć węgiel oraz żelazo. Z żelaznego węgiel, żelazo, złoto, diament, redstone i lapis. I na przykład jeszcze z diamentowego wszystkie rzeczy. Ale na przykład już z złotego kilofa można ci dropnąć rudy. I to jest bardzo fajne, wszystko macie jasno pokazane i możecie kopać. Także, mordeczko, <laughs> możesz zobaczyć sobie drop i jeśli chcesz, to możesz sam sobie wpisać, ja po prostu przelecę, nie będę tego czytać wszystkiego. Możecie jeszcze kluczyk sobie wymienić i właśnie otworzyć jakieś skrzyneczki, jakiś fajny dropik. A co fajnego właśnie jest, że za grę możesz na przykład sobie kupić latanie na godzinę za 30 tysięcy, na przykład na 5 godzin za 144 koła, a ekonomia jest zarąbista, bo naprawdę idzie fajnie zarobić. Na przykład na jakichś na przykład farmach lub coś w tym stylu. W sumie sam będziesz grał, to sobie obczaisz, na czym fajnie będzie ci zarabiać, ale na pewno też będę jakieś poradniki nagrywać, jak fajnie jest zarobić. Tutaj macie oferty właśnie tego górnika i gdy będziecie kopać, dropicie taki płyn, pył wulkaniczny na odłamek na przykład spawnera możecie, na epicki klucz, na legendarny klucz i klucz górnika. I tutaj też możecie wymienić na przykład spawner endermanów, zombie, strażników, obrońców i to właśnie za te odłamki właśnie spawnera. Dobra, mordeczko, i ogólnie pod komendą warp możecie wejść na strefę, parkour oraz arenę. I ogólnie gracz zwykły też może wejść, żeby tylko zobaczyć, zwiedzić, jak w ogóle ta strefa wygląda i tak dalej. Ale tutaj też, tutaj jak zakupicie rangę VIP-a, to macie tutaj fajne ekspiareczki, ale już po prostu stopniem wyższej rangi, po prostu macie coraz lepsze ekspiarki, coraz lepsze moby na nich i po prostu coraz więcej ich leci i tak dalej. I to jest fajne.
I Envy oczywiście ma najlepszą ekspiereczkę. I właśnie, zapomniałem powiedzieć, że gdy będą jakieś eventy lub coś w tym stylu, możecie u takiego fajnego ziomka u mistrza wymienić właśnie takie spalone kwiaty na legendarny kluczyk, w który możecie wydropić fajne rzeczy. I w sumie zaraz wam je pokażę. Dobra, także dropik jest taki, że możecie wygrać dużo fajnych rzeczy w sumie. Na przykład to jest spawnerek, legendarny kopacz ród. Wow, nie? I w sumie od razu jak tu już jestem, to pokażę epicką skrzynkę. Tak szybko przelecę, żebyście zobaczyli, co mniej więcej możecie dropnąć. I zwykła skrzyneczka nie jest niby najlepsza, ale zawsze fajnie coś, bo możecie na przykład pył dropnąć, możecie jakiś kilofik fajny dropnąć i na przykład shulkera. To jest mega spoko. W trakcie edycji mordeczko możesz wejść sobie na przykład do piekła albo do okresu i na przykład też przechodzić parkour. To jest bardzo ciekawe, bo na pewno będzie jakaś nagroda za to, że go przeszedłeś, a jest dosyć ciekawy. I ogólnie na parkurze możecie znaleźć coś takiego jak checkpointy z skrzynkami, na przykład jest taki tutaj, ale wam nie będę pokazywać, co możecie dostać, na przykład o, jeszcze level wyżej. I na samym końcu jest też, o i tutaj w sumie <laughs> też. I na samym końcu macie właśnie największy nagrodę, największą nagrodę w sumie za to, że przeszliście tego parkura. Ale po prostu powiem wam tak szczerze, że bardzo się opłaca przejść, bo możecie, po prostu podpowiem tyle, że możecie dostać nagrodę u Jorgusia na spawnie, czyli ona jest naprawdę fajna. I ogólnie mordeczko, gdy wpiszesz cave'a, masz coś takiego jak jaskinia górnika i jaskinia starego górnika. Ja biorę na przykład jaskinię starego górnika i wygląda ona tak. I cave reset. A dopiero za 290 sekund, dobra. To po prostu pokażę wam już, jak minie ten czas. Dobra, mordeczko, i resetujemy naszego cave'a. No i tutaj macie właśnie informację. Brałem starą, teraz nową biorę i nowa wygląda tak, klasycznie. I macie tutaj trochę inne itemki. O, bo nie przyszedł do mnie. Macie trochę inne itemki i to by było wszystko. Ja wam dziękuję i zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie. Godzina 16, 18. Między tymi godzinami możecie wbijać. 1.15.2. Ja też będę miał live'ika i zapraszam do wspólnego grania. Także elo elo.